Paulina Smaszcz usunie tatuaz, który zrobiła z Kurzajewskim? Jej reakcja nie pozostawia wątpliwości. Medialny konflikt między Paulina Smaszcz a Maciejem Kurzajewskim zdaje się nie mieć końca. Kobieta petarda od wielu miesięcy ochoczo komentuje poczynania bylego meza, nierzadko wbijając mu przy tym kolejne szpile. Niedawno celebrytka publicznie cieszyła się na przykład ze spotkania prezentera ze starszym synem, twierdząc, że ten w końcu zaczął odbudowywać relacje z pociechami. W rozmowie z Faktem Smaszcz wyznała zas. I doczekała się przeprosin od bylego partnera. Niedługo później na profilu Kurzajewskiego pojawił się wymowny wpis. Zobacz również, Maciej Kurzajewski publikuje w sieci wymowne przeprosiny. Aluzja do Pauliny Smaszcz, foto. Paulina Smaszcz na swoim instagramowym profilu dość chętnie wdaje się w dyskusję z internautami. Również na temat jej małżeństwa z Maciejem Kurzajewskim. Pod jednym z ostatnich wpisów celebrytki pojawił się komentarz dotyczący jej byłego partnera. A właściwie oryginalnej pamiątki, która pozostała celebrytce po zakończeniu małżeństwa. Pewien salon z siedziba w Koszalinie zaproponował bowiem kobiecie petardzie, że chętnie pomoże jej. Kropka pozbyć się tatuażu, który sprawiła sobie z okazji jej piętnaście rocznicy ślubu z Kurzajewskim. Pani Paulino, jak będzie pani chciała zakryć ten wspólny tatuaż zrobiony z panem Maciejem, to zapraszam, napisał przedstawiciel salonu w komentarzu pod postem Smaszcz. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Celebrytka postanowiła odpowiedzieć na niecodzienną ofertę, nie ukrywając, że z chęcią z niej skorzysta i zakryje przypominający jej o byłym mezu tatuaż innym obrazkiem. Z ogromną radością, odpisała z entuzjazmem. Kilka lat temu w rozmowie z Party Paulina Smaszcz opowiedziała nieco o licznych tatuażach zdobiących jej ciało, podkreślając, iż każdy z nich ma swoją symbolikę. Kobieta petarda zdradziła wówczas, że wytatuowała sobie między innymi imiona synów oraz smoka symbolizującego jej drugie waleczne oblicze. Wspomniała także o ozdobach nawiązujących do Kurzajewskiego, w tym tatuażu przedstawiającym kotwicę, który wykonała z okazji rocznicy ślubu. Przecinek mam także wytatuowane swoja grupę krwi zamiast obraczki, cyfry dziewięćdziesiąt sześć. Czyli rok, w którym wyszłam za mas. Kotwica na pamiątkę piętnaście rocznicy ślubu. To też symbol Macka, który jest dla mnie życiowa kotwica, mówiła w rozmowie z Party. Warto dodać, że identyczny symbol wytatuował sobie również Maciej Kurzajewski. Prezenter Podobnie jak jego była żona, zafundował sobie upamiętniający rocznicę rysunek na dłoni. Nie jest to jedyny tatuaz Kurzajewskiego nawiązujący do Pauliny Smaszcz, na jego przedramieniu widnieje bowiem sporych rozmiarów napis składający się z trzech imion, Franek, Julek oraz właśnie Paulina. Co ciekawe, na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Maciej pochwalił się wizyta w salonie tatuażu. Przy okazji zapowiadając noworoczne porządki. Choć Kurzajewski nie zdradził wówczas szczegółów. Wśród internautów pojawiły się spekulacje, że prezenter mógł mieć na myśli tatuaże poświęcone bylej żonie. Myślicie, że Smaszcz wkrótce zastąpi tatuaż nawiązujący do Kurzajewskiego innym obrazkiem?